O, to doda nam energii.
Jakbyście wiedzieli, że jakiś gościu w długim płaszczu wyskakuje zza krzaka, to pod żadnym pozorem nie rozmawiajcie z nim. Uciekajcie w drugą stronę i krzyczcie pomocy! Cześć, ja jestem Paweł Malinowski, a to ostatni odcinek Moja Reakcja na. Naprawdę, to ostatni odcinek, więc zostawcie łapkę, bo wszystkie kolejne odcinki będą na nowym kanale, który nazywa się... No zgadnij, no zgadnij. No nazywa się Moja Reakcja na, więc szybko, szybko subskrybować tamten kanał. Tutaj będą pojawiały się yy, takie rzeczy, jakie się pojawiają, a tam będą się pojawiały tylko reakcje na, więc będzie więcej takich filmów, będzie ich dwa w tygodniu albo trzy, może trzydzieści w tygodniu, co byście chcieli? Chyba oszaleliście, nie będzie aż tyle. No i... Bi, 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 bi. Ten kanał też subskrybuj, bo tutaj też będą rzeczy. Różne rzeczy.
Śmieszne rzeczy.
Link macie w przypiętym komentarzu do drugiego kanału. No i tyle w temacie. A dzisiaj szalone słodyczowe triki, lizakowe lifehacki i psikusy, które musisz <laughs> wypróbować. Jedziemy!
Chcę tego łakocia.
<gasps> Ja też chcę tego łakocia. To jest ten mój ulubiony aktor, który robi najlepsze miny w Troom Troom.
O nie, już został użyty.
<laughs> Zobaczcie na jego minę. Tego... Jak taki jak wampir taki.
Wypadł mi ząb.
To go połknij. Podobno zęby mają dużo wapnia.
Nie czuję się dobrze, ale co to była za świetna inwestycja? Rano dostanę pieniądze od wróżki zębuszki.
Co? Czy ktoś z was dostał kiedyś pieniądze od wróżki zębuszki? Czemu nikt mi nie powiedział? Wszystkie zęby połykałem. Byłbym już teraz milionerem.
Jest ranek, ale pod moją poduszką nie ma ani pieniędzy, ani zęba.
Ha! Widzicie, trzeba było połknąć tego zęba, przynajmniej byś miał trochę wapnia.
Wygląda na to, że wróżki to kanciarze.
Wróżka to kanciara. Kontomierz? Ekierka?
Idę do mojej siostry. Ona będzie wiedziała, jak się odegrać. Zobaczmy. Oto adres biura zębuszki.
Jego siostra chyba pracuje w F B I.
Jesteśmy w biurze zębuszki.
Wróżka zębuszka to potężna alternatywka, spójrzcie na nią.
Daj nam nasze pieniądze albo zęby.
<laughs> Daj nam nasze pieniądze, albo wybijemy ci zęby tym lizakiem. A nie, chodziło, że ma oddać jego zęby, sorry. Myślałem, że oni chcą jej odebrać jej zęby. Sorry, pomyłka.
W przeciwnym razie zaczniemy niszczyć słodycze.
Jak już chcecie niszczyć te słodycze, to organoleptycznie, żeby chociaż się nimi najeść, a nie, a nie tak, wiecie, łamać i wyrzucać.
Chwila, to nie ja.
<gasps> To nie ona, to mój ulubiony aktor z wielkim wąsem doklejonym i okularami i niebieskimi włosami. On wygląda jak potężny alternatywek. Nie wiem, nie wiem, czy to się tak odmienia, ale tak wygląda.
To był złodziej zębów, pan Ubytek.
Czy wy usłyszeliście to samo co ja?
Pan Ubytek.
Pan Odbytek?
Pan Ubytek. On zbiera zęby mleczne, dlatego ukradł je prosto spod waszych poduszek.
E, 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 widzieliście jej minę? Taka, taka jakby mówiła, upiekło mi się.
No dalej, oddaj mi wszystkie swoje zęby.
Ha, ha, X D D D D D D D.
Ha, ha, ha. Hej, obudź się! Cóż, odnajdźmy pana ubytka i odzyskajmy nasze pieniądze.
A, teraz dobrze usłyszałem. Pan Ubytek. Jest. Chyba muszę wyczyścić sobie uszy.
Mowy nie ma, dzieciaki. Nie pozwolę wam iść w takim stroju. Musicie przygotować się na tę przygodę.
Mówiłem, że pracuję w F B I, ma teczkę, a ludzie w F B I mają takie teczki. Ludzie w F B I też mają kaktusy na biurkach, na pewno mają kaktusy na biurkach. I noszą koszulę, zobaczcie, on ma koszulę. Lizaki?
Narysuj grubą kreskę białą kredką do makijażu.
Dodaj paski na wierzchu czerwoną kreską.
Deseń zawiń pasmo włosów dookoła czupa czupsa.
Cukierka.
Nie mam lizaków, ale mam napoje czupa chups. <laughs> Miałbym takie wielkie koki, gdybym tylko miał wystarczającą ilość włosów. Kto z was pamięta odcinek tam, wiecie, taki, że wnoszenie jedzenia do kina? To byłby dobry sposób na wnoszenie jedzenia do kina. Właśnie wkładasz lizaka we włosy i go owijasz.
Dzięki, wróżko. Ale wróżka zębuszka skrywa pewną tajemnicę. Hej, panie ubytku.
Co? Wróżka zębuszka jest koleżanką pana od ubytka? Wiedziałem, że ta alternatywce nie można ufać.
Dzieciaki, idę z wami. Wróżko zębuszko, zmęczyłam się. Czy już jesteśmy? Spokojnie, wiem, jak poprawić ci humor. Magiczny czupa czups doda ci energii.
Co ona jej dała? Maczugę? Ona chce, żeby sobie wszystkie zęby połamała. Nie bierz tego lizaka, on połamie ci wszystkie zęby.
Dobrze pokrusz czupa czupsa, rozpuść okruszki w mikrofalówce,
Co? Lizaki rozpuszczają się w mikrofali? Uuu, może to jest dobry pomysł na odcinek? Testuję najdziwniejsze, dziwne rzeczy z Troom Troomów. Jeśli widzieliście na jakimś odcinku dziwne rzeczy, piszcie w komentarzu lub jeśli chcecie, żebym przetestował jakąś dziwną rzecz. Ale jeśli wybuchnie mi mikrofala, to jest twoja wina i oddajesz mi siano.
dodaj czarny barwnik spożywczy i wlej do silikonowej kulistej foremki.
A skąd mam wziąć taką foremkę?
Wylej resztę czarnego karmelu na silikonową matę.
A skąd mam wziąć silikonową matę?
Ukształtuj z kropli kolce, zanim karmel zastygnie.
Nie umiem.
Pomaluj kolce srebrnym barwnikiem spożywczym w sprayu.
A skąd mam wziąć srebrny barwnik spożywczy w sprayu?
Dodaj kolce za pomocą jadalnego kleju.
Wiecie, co chcę powiedzieć, nie?
Dodaj jadalne kryształy górskie do czupa czupsa. Użyj jadalnego kleju.
Jo, dodaj kamienie i przykleję na klej, na butapren. I tam jeszcze igły i szpilki, wtedy będą zęby powybijane. Nie, nie, lepiej nie robić takich dziwnych rzeczy. Tej troom troom chce, żeby zęby nam powybijać. A czy ktoś z was dostał od zębowej wróżki jakieś siano za zęba? Po powiedzcie mi, bo ja mówię, no ja nie wiedziałem, że jakaś w ogóle zębowa wróżka jest. Ja wszystko, wszystkie, wszystkie zęby połykałem, bo słyszałem, że zęby mają dużo wapnia, a podobno wap robi, że są mocne kości, wap. No, więc napisz w komentarzu. Ja, nie, ja dostałem zero. zero złotych, zero groszy.
O, to doda nam energii.
Jakbyście wiedzieli, że jakiś gościu w długim płaszczu wyskakuje zza krzaka, to pod żadnym pozorem nie rozmawiajcie z nim. Uciekajcie w drugą stronę i krzyczcie pomocy!
Zaczekajcie.
Nie, nie czekajcie, powiedziałem w drugą stronę i krzyczcie pomocy!
Jestem wielkim zbieraczem uśmiechów.
Nie jest zbieraczem uśmiechów. Co? Jest zbieraczem uśmiechów? A, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Nie przejdziecie dalej, jeśli nie dacie mi zrobić zdjęcia waszych uśmiechniętych buzi.
Może jednak powinniście uciekać. Ten film jest naprawdę dziwny, ale wbij na Instagram, bo potrafię klepać się po klatce piersiowej i czochrać sobie włosy takim kółkiem. O, podobno tylko jeden procent ludzi to potrafi. Wymyśliłem to przed chwilą. Potężna alternatywka kazała zrobić sobie tysiąc zdjęć. Wszystkie wyszły bardzo słabo. Wypad.
Magiczne słodycze niszczą ich uśmiechy.
Co? <laughs> Ten lizak był z węgla? O co chodzi? Mówiłem, żeby nie brać tych maczug.
Czarne zęby i słodki kolczyk w języku.
Słodki kolczyk w języku, mama się wścieknie.
A także pyszczek jednorożca.
What? Pyszczek jednorożca? To wygląda jak kubka jednorożca. Te uśmiechy to sztos! dziesięć na dziesięć! Nie to co, co potężna alternatywka, której kazałem spadać. Tylko czemu ma taką minę, jakby się wściekł na nich? Może się wściekł, że takie dobre zdjęcia zrobił. Bardzo chcę was w mojej kolekcji! Patrzcie, jacy zadowoleni, że są w jego kolekcji. Cieszą się, bo dostali kontrakt na bycie modelem i modelką kliniki dentystycznej.
Chodźmy, wszystko będzie dobrze.
Bo jest wściekła na tego ziomka w fioletowym futrze, że nie podobały mu się jej zdjęcia. Ale zbili sobie pionę, bo są tak naprawdę w zmowie, ale jeszcze nie wiem jakiej. Jeśli wy wiecie, w jakiej zmowie, napiszcie w komentarzu i nie zapomnijcie o łapce w górę, bo to już ostatni odcinek moja reakcja na... <laughs> Ostatni! Na tym kanale oczywiście, bo na nowym kanale o nazwie w komentarzu macie przypie... Wiecie, o co chodzi.
To musi gdzieś tu być. O, a to co? Deszcz? Nie, pan Ubytek postanowił podlać trawnik i przy okazji gości.
<laughs> Słyszycie ten śmiech? On ma czkawkę chyba, nie się śmieje.
Zobaczmy, co zrobią, gdy zniszczę mechanizm swoim słodkim kluczem. Wymieszaj w garnku sto gramów cukru, dwadzieścia mililitrów wody i czterdzieści mililitrów syropu kukurydzianego. Zagotuj mieszankę do stu czterdziestu stopni
Jo, do dwustu, skąd mam wziąć jakiś termometr taki kozacki jak w laboratorium?
i wlej karmel do silikonowej foremki.
Skąd mam wziąć silikon? Już wolę zwykłym kluczem psuć rzeczy, a nie cukrowym, no. Weźcie mi powiedzcie, gdzie mam taką formę do klucza kupić?
Teraz deszcz nigdy się nie skończy.
W tym miejscu, co on robi tym kluczem, nawet nie ma śrubki. Wiem, bo mam na działce takie coś.
A co dzieje się z wróżką zębuszką?
Deszcz zmył jej przebranie.
Fuj, to chyba przebranie na Halloween było, o co chodzi?
To zębowa wiedźma.
Zębowa wiedźma?
Zębowa wiedźma.
Zębowa wiedźma?
Zębowa wiedźma.
Mają na myśli dentystkę? Nie no, żartuję, dentyści są spoko, po prostu trzeba poprosić o podwójną dawkę znieczulenia, jak ktoś się boi dentysty. Albo poczwórną, no maksymalnie cztery razy poczwórną.
Połóż oprawki bez soczewek na silikonowej macie.
Nie chcę oglądać, jak się robi okulary, bo zepsują mi okulary, no. Ej, w sumie fajne te okulary.
W tych różowych okularach świat wygląda przepięknie.
A, to są tak zwane różowe okulary, dzięki nim, a raczej przez nie, nie, nie widzimy o zagrożenia. Pakuj się do środka, ziomek, pakuj się. Ty też się pakuj. No już, raus, raus, raus.
Fuj, już nie pachnę tak słodko.
A ja jeszcze tak.
Trzeba to poprawić. Łakociowym dezodorantem.
Co? Dezodorant Chupa Chups? O! Wiedziałem, że są lizaki, napoje, ale że dezodorant? O, chyba, chyba kłamią w tym troom troom, ale nie wiem, no jutro będę w sklepie, to sprawdzę.
Rozłóż tubkę dezodorantu w kulce i dobrze wyczyść.
Sama se rozłóż, nie będę robił waszych D I Y podejrzanych rzeczy.
Gotowe! Teraz znowu pachnę jak karmel.
Czy ktoś z was oblał się kiedyś Coca-Colą? Bo ja się oblałem na plaży, wiecie, odkręcałem i ona tak... I ten karmel tak zastygł po prostu mi na twarzy, na rękach i czułem się, jak miał taką skorupę, więc myślę, że dezodorant z karmelu nie byłby zbyt ciekawą opcją. Myślę, że muchy by przylatywały, a nie chroniło to od smrodu. Raczej by zachęcało muchy, które by przeleciały i usiadły ci na pachę i cię łaskotały skrzydłami. Tak.
Oto lista moich naiwnych ofiar.
Numer jeden Paweł Malinowski, numer dwa Miss Aga, numer trzy Martyna Zabawa, numer cztery Chomik Świr. To są jej ofiary właśnie. Ja się przyznaję, jestem jej ofiarą.
A to co, nowy łakoć? Mogę go spróbować?
Fuj. W sumie nie wiem, co jest bardziej obrzydliwe. Czy wycieranie sobie pachę karmelem, czy lizanie karmelu po tym, jak ktoś dotknął nim pachy. Myślę, że obie rzeczy.
Co to jest?
To mój album rodzinny z youtuberami, którym wybiłam zęby. I Chomik Świr też tam jest.
Natalia w końcu zdjęła różowe okulary i przypomniała sobie
I przypomniała sobie, że widziała potężną alternatywkę bez make-upu. X D, X D, H, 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 X D, X D.
Ubytku łapie! Pan Ubytek zaczyna poszukiwania.
No daleko szukać nie będzie musiał. Myślę, że dopiero przekroczyli próg y, pokoju, w którym przed chwilą byli i są na przedpokoju, ewentualnie wyszli z mieszkania i są na klatce schodowej.
Te monety wypadły z kieszeni dzieciaków. Wymieszaj w garnku sto gramów cukru,
Nie, <laughs> nie mieszajcie cukru w garnku.
dwadzieścia mililitrów wody
Woda nie jest taka gęsta, oszuści.
i czterdzieści mililitrów syropu kukurydzianego.
Odwrotnie powiedzieli, jak mi ma to wyjść, jak oni odwrotnie mówią, odwrotnie robią.
Wyjmij czekoladowe monety z papierka.
Czemu mam wyjmować gotową czekoladową monetę i robić ją samemu, jak już mam czekoladową monetę? Podwójna robota, no nie, ja się, ja się tak nie będę bawił.
To pierwszej jakości złoty karmel. Ubytku, rozkojarzyłeś się. Ruszamy. Mam cię.
A teraz będzie wielki pojedynek, oglądamy.
Zaraz rozpocznie się ostateczna karmelowa bitwa. Och, mój ukochany wąsik. Koniec tego dobrego. Zapłacicie za to przebiegłe dzieciaki. Walcz! Chwila, ta walka może być niebezpieczna. Wróżko, nie chcę, żeby ci się coś stało. Wyjdziesz za mnie? Oto pierścionek.
Nie. Ta scena nie miała sensu. Miało być ostre Fame M M A tutaj, a oni robią jakieś romantyczne rzeczy.
O, to najsłodszy pierścień, jaki kiedykolwiek widziałam. Tak, wyjdę za ciebie, mój kochany ubytku.
O, takie słodkie. Siostro, może my też się pobierzemy. O.
Dzień dobry. To dopiero był sen. Muszę opowiedzieć o nim Natalii.
Nie, ten odcinek był najgorszym odcinkiem, ale nie najgorszym w sensie śmiesznym, tylko najbardziej dziwnym i chorym. O co tutaj chodzi? Miała tutaj powinna być jego siostra. Co to jest jego mama? Czy to jest ten pan od ubytek, znaczy się?
Siemka.
Słyszeliście? Powiedział siemka takim głosem podejrzanym.
Podobała ci się nasza opowieść?
Nie, to była najgorsza opowieść ever! I samo gotowanie w kuchni, jakbym chciał gotować, to bym obejrzał sobie Kuchenne Rewolucje albo MasterChef.
Powiedz nam w komentarzu, czy chciałbyś walczyć z zębową wróżką?
Nie, chciałbym, żebyście robili śmieszniejsze rzeczy, bo chcę komentować wasze głupie filmy. A ten film nawet nie da się go skomentować. Napiszcie, czy ten film wam się podobał, czy powinienem wyrzucić ten laptop za okno, a jest dosyć ciężki. To by mogło kogoś zaboleć w głowę, a mieszkam na dziesiątym piętrze, więc nie piszcie, żebym to zrobił.
Zjeść pyszny klucz?
Proszę też nie jeść kluczy, bo są wykonane z metalu i połamiecie se zęby.
Dezodorant?
Nie liście dezodorantu mamie, bo to niehigieniczne i po drugie będzie bardzo gorzki.
Albo kolczastego czupa-czupsa.
Kolczastego czupa chupsa też nie jedzcie, bo połamiecie se zęby i będziecie mieli czarno w buzi, czarno w buzi, jakbyście kostkę węgla zjedli. Oni tutaj w Troom Troom sprofanowali te lizaki. To była profanacja.
I nie zapomnij kliknąć lubię to.
Nie zapomnij umyć zębów i kliknąć lubię to pod tym filmem, chociaż no przepraszam was najmocniej, to był naprawdę, naprawdę słaby film. Miała być potężna reakcja na, a jest ostatni film, ale to dlatego, że to ostatni odcinek moja reakcja na na tym kanale. Wszystkie inne sto razy śmieszniejsze niż ten będą na kanale, który jest przypięty w pierwszym komentarzu. No, przepraszam was, że taki słaby film zrobili. Ja teraz dzwonię do Troom Troom i powiem im: halo Troom Troom, mega słaby film zrobiliście, przez was mam słaby odcinek, moja reakcja na. Jeszcze raz zrobicie taki słaby odcinek, to was pozwę, rozumiecie? Już piszę do YouTube'a, żeby usunęli wasz kanał, rozumiecie? Proszę usunąć kanał Troom Troom. No, do zobaczenia, życzę wam miłego weekendu, siema, pa! Eee!